Co? Stachu?
Nie. A kto mówi? A kto mówi?
A kto przy telefonie?
A to jest Jasia.
Słuchaj, jest Stachu w domu?
Nie ma.
Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali, mój las wyciął, po mojem chodził, moje pieniądze zabrał. Kto mu dał takie pozwolenie? Ty powiedz temu skurwysynowi, gdzie on pojechał, bo go szlag jasny trafi, krew nagła zaleje. Wygolił las, jako cholerę miał tam z tą naszą bułą jechać do lasu i powycinać nasz las.
Kto to mówi?
Kurwa, ja ci dam, kto to mówi, aż was szlag jasny trafi, krew nagła zaleje. Kurwa, wasza zajebana mać była.
Co ty chcesz?
Ja ci kurwa dam, co ty chcesz. Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są za las?
Co ty chcesz? Myśmy byli tylko na 50-leciu, a nie na...
Kurwa, ja byłam, ja wiem, gdzieście byli, coście robi, ja ci kurwa dam 50-lecie, ja wam wszystko dam, aż was jasna, ja wszystko, kurwa, wasza mać, oddajcie mi pieniądze, wy skurwysyny jasne, pierony zajebane, siarciste, kurwa, żeby was pierony ogniste, siarciste, to was.
Dobra, dobra, dobra.